Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft na obcasach. Jak widzicie, mój domek został już, można powiedzieć, w pełni wykończony. Tutaj brakuje mi tylko dwóch regałów z książkami i tutaj też w tym kąciku chciałam sobie ustawić regały. No ale na, niestety u nas na razie bieda z tym wszystkim, więc nie ma. <laughs> Jak będzie, to się postawi. Tak, w domu jest pełno doniczek, pełno różnych kwiatków. Tutaj właśnie już jest moje miejsce do enchantu. I cóż, no dużo obrazów też powiesiłam, bo chciałam troszkę to ożywić. Tutaj jest miejsce z kowadłem, jest piecyk do przepalania żelaza, chociaż i takie dalej przepalam w magazynie. To nic nie ma, niby tu ma być żelazo. Tutaj też nic nie robiłam na strychu. Strych na razie będzie opuszczony. Ostatnio tam, zanim portal w ten sposób zabudowałam, przylazły mi pigmeny i pchały się na strych. Nie wiem w sumie dlaczego, ale je tam wpuściłam, a potem znikły. Tak, dół też już jest wykończony. Tutaj jest taki pusty dość korytarz, zresztą tu nie było zbytnio co postawić. Tu natomiast mamy crafting, jakaś skrzyneczka. Tu nic nie robiłam. Tutaj bardzo fajnie mi się spełnią te kałamarnice, które były mi nader ostatnio potrzebne. Dlaczego zaraz zobaczycie. No to za chwilę w sumie. E, tutaj chyba nic się nie zmieniło. W sumie nie. E, dobra. E, zrobimy dzisiaj, słuchajcie, i to już na koniec, pożar kontrolowany, bowiem e, ja teraz bardzo dużo z wioski do domu kursuję i przeszkadzają mi zwyczajnie w świecie drzewa i zielone ogórki małosolne, które tam stoją i się gapią bezczelnie na mnie, bo filmik nagrywam. Ech. Dobra, chodźmy może gdzieś tędy. Właśnie tu jest za dużo tych drzew, więc my to wszystko po prostu sobie podpalimy, zjaramy i będzie. Domek jest cały ze stone'a, więc jemu nie powinno się nic stać. A w sumie dawno bawiłam się zapalniczką w Minecrafcie, więc akurat spełnię się dzisiaj życiowo. Tak, jeszcze z największych zmian, słuchajcie, to świątynia, ale do niej to pójdziemy za chwilkę. Tak jak właśnie wam mówiłam, zajęłam się świątynią. I co najważniejsze, oszkliłam w końcu bajorko z lawą, już więcej do niego nie wpadnę. Tak, e, tak jak się zajmowałam świątynią, to możecie zaobserwować, że zginęłam trzy razy. No ale cóż, e, tak wyszło. Jajko! Giń. Tak, wylazłeś poza tą, poza wioskę smerfów, to tu giń. No zamknij. E, w samej wiosce więcej zmian nie było, kurczaków się troszkę namnożyło. O, Konstanty kwiatka dla mnie ma. Jo, jaki ty słodki jesteś. No, lubię ciebie bardzo.
E, dlaczego wieśniakowi dał kwiatka? Dobra, skoro wolisz wieśniaków, to spoko. E, aha, ze zmian w wiosce to zmieniłam tutaj połowę hodowli. Tutaj będą rosły melony. Bowiem znalazłam, znaczy znalazłam, dokopałam się przez przypadek do opuszczonej kopalni i tam były melony, więc stwierdziłam, niech całe tego typu hodowle będą w wioskach. E, wykończona została już moja obórka. Tak, już ma dach. Są krowy, koni dalej nie ma. W ogóle cheatery przebrzydłe jesteście, no kazać mi cheatować konie, no wstydźcie się. Tyle wam powiem. Tak, tu nam trawa powoli dorasta. Tak opcjonuję, że za pięć odcinków może dorośnie w końcu tu. E, nie mam dla was nic, żeby wam dać krówki, sorry. E, w każdym razie koni spawnować nie mam zamiaru najmniejszego, bowiem jak znajdę, to będzie miło, jak nie znajdę, to trudno, a chcę mieć przyjemność z gry, a nie iść na łatwiznę. E, dobrze, to chodźcie teraz, słuchajcie, do, e, do tej świątyni. W ogóle wymyślam nazwę na tą świątynię, bo co w środku będzie, to ja już wiem. Nasz długaśny kaktus. Huhuhu. Dobra. O, jeszcze tutaj muszę to zalepić, bo właśnie bawiłam się tutaj ostatnio, jak widzicie, terenem, bo świątynia była tutaj y, zasandowana, że tak powiem. Więc ja ją tak ładnie sobie w koło tutaj, widzicie, odkopałam. Wzięłam, y, jeszcze zmieniłam tutaj wełny na czarne. Nie pytajcie dlaczego na czarne, bo sama nawet nie wiem. I tutaj w koło tej świątyni w równych odstępach chcę posadzić drzewa. Aha, krowa mnie zainteresowała. Dobra, kontynuujemy. Tak więc y, jeszcze tutaj wejścia są na razie pozamykane, bowiem y, w nocy potwory mi się pchały. A później to już musiałam sama je wyłączyć, bo nie dało rady nic tam zrobić. I właśnie wchodząc tam, wyłączymy je teraz. Bo nie to, że ja chcę przeżyć, tylko chcę po prostu mieć możliwość pokazania wam. Aha, mapka jest oddalona. Tak, tutaj można powiedzieć, ja tą świątynię tak odrestaurowałam. Powyrównywałam e, wszystkie korytarze, że jest symetrycznie, zrobiłam ładnie. Usunęłam stąd wełnę i zrobiłam schody w dół. I, i, i. Jak widzicie, jest bardzo pełno znaczników na mapie. W ogóle ostatnio jedna osoba mi proponowała wgranie e, ZanMap, czy jakoś to się nazywa. Ale ja jestem teraz w trakcie przenosin na nowy komputer, więc nie mam czasu tego zrobić nawet. A mniej więcej zrobiłam na razie coś takiego. I znaczyłam sobie właśnie tak punktami kąty, żeby później je sobie odbić tam na górze. Zaraz wam w ogóle pokażę, jak to miało miejsce. A tutaj właśnie był kanion, w którym zginęłam kilka razy, bo tu kopiąc schody nie zauważyłam, że jest kanion i spadłam. Potem natomiast jak zauważyłam, że jest kanion, to mi Baśka strzeliła, nie powiem gdzie, i też spadłam. E, tak, tu jakaś woda została, tutaj już tą ścianę sobie zalepiłam. W ogóle świątynia tutaj będzie składała się głównie z piasku i z sandstone'a. E, chciałam ściany zrobić sandstone'owe, ale to by taka masa piachu na to poszła, więc stwierdziłam, że nie. Ściany będą z piasku, podłogę prawdopodobnie będzie z, też z piasku, sufit będzie dopiero e, Sandstone'owy. Tak, i tutaj właśnie chodząc sobie znalazłam tutaj opuszczoną kopalnię, w której właśnie, tak jak mówiłam, znalazłam nasiona melona. W sumie tej kopalni jeszcze nie zwiedzałam. Tyle, co mi przeszkadzała tutaj w trakcie kopania, to, no właśnie tu widać, że mi przeszkadzała, to tyle, co skrzynek tam znalazłam i w sumie tyle tego było. A to wszystko jest, jak nie patrzeć, do, auć, do wybicia. Tak, a teraz tutaj właśnie w ten sposób zrobiłam sobie drabinkę na górę. Tak, tu też raz zginęłam, bo mnie zagrawelowano, że tak powiem. Tak, tak więc tutaj zrobiłam drabinkę i sobie po prostu najpierw na dole pozaznaczałam te punkty styczne, że tak powiem, i yy, skopywałam się w dół. I tutaj nie wiem dlaczego, powiem, że na dole jakoś szybciej mi się kopało niż tutaj na, na górze. Tak, i tutaj jest masa surowców. Ja już tutaj zebrałam chyba z czterysta jakichś żelaza. Ale niestety jeden błąd, co, to znaczy błąd to nie jest błąd w sumie, ale nie mam w ogóle obecnie już diamentów. Wzięłam wszystkie diamenty, słuchajcie, e, poświęciłam na kilofy. Było chyba trzy czy cztery kilofy, bo jeszcze miałam miecz, jeszcze tutaj macie są pozostałości tej łopatki i siekierki. O, stąd widać, jak to, jak to będzie wysoko. A w ogóle y, ta świątynia, y, jak pamiętacie, Escape Scroll miałem, tam była taka y, fajna właśnie sandstone'owe pomieszczenie z małymi piramidkami i w ogóle właśnie mniej więcej coś takiego odwzorowanego tutaj chcę zrobić. I tak jak liczyłam, jest to mniej więcej, słuchajcie, tak od schodów, jak schodzi... A właśnie, tu jest lawa. O, przypomniało mi się, zaraz pójdziemy. E, od schodów do przodu jest około pięćdziesięciu pięciu kratek, na boki jest po dwadzieścia pięć kratek, a do tyłu jest jeszcze około czterdzieści kratek. Wzwyż jest równo trzydzieści kratek, więc stąd mamy trzydzieści w dół. Więc to jest naprawdę masa. Ja przez właśnie ostatni tydzień kopałam głównie to, co tutaj teraz widzicie. Tak, i yy, marudzicie, że nie pokazuję ciekawych budowli w obcasach. Spoko, ja mogę wam pokazywać ciekawe budowle, tylko yy, wtedy filmik będzie wychodził raz na dwa miesiące. Więc zdecydujcie się, czy wolicie raz na dwa miesiące filmik, czy co tydzień i mniej więcej być na bieżąco, co się dzieje. Tak, tutaj widać nasz kanion. A co wam miałam pokazać? Bo zobaczyłam lawę i mi się przypomniało. Tutaj właśnie miałam tego fuksa, że mi lawa na łeb się nie zlała. Ale tutaj kopię sobie i patrzę, że jest taki, taki stone i tutaj jakiś stone i nagle patrzę mossy stone, nie? I okazało się, że tutaj jest mob spawner. Tak, nie pamiętam już, czego ten mob spawner się tyczył. Dzień dobry. Pająków się tyczył, dobra. Ła, a takie nie widziałam jeszcze. Takie jeszcze nie wiem. I co to jest? Znaczniki. Co mogę ze znacznikami zrobić? Świnie nazwać? Dobra, resztę zbieramy. Tak, i oczywiście dwie płytki do kolekcji. Tutaj mnie jeszcze nie było, słuchajcie. No tylko zajrzałam, co tu jest i stwierdziłam, że pokażę wam na nagraniu.
A, nic ciekawego, jak widać. Nawet nie ma co tutaj pozwiedzać. Nic nie ma do zwiedzania. No, to, to by było na tyle z wyprawy do spawnera. Ja sobie go... Rozbiję go sobie, niech on mi nie przeszkadza. Znaczy on też nie ma zbytnio opcji tu mi przeszkadzania, no ale... Potrzebuję expa, że tak powiem. Bo żeby ulepszyć kilofy obecnie, to ja latałam do wioski, biłam przez całą noc zombiaki, żeby mieć przynajmniej ten piętnasty level. Dopiero ulepszałam kilof i przychodziłam tutaj kopać. Jeszcze gdzieś tu była jaskinia z lawą, z którą ja się męczyłam. Dobra, mniejsza. W każdym razie teraz ja się głównie będę zajmowała właśnie kopaniem tutaj tego wszystkiego. To tak myślę, że samo przekopanie tego to się wyrobię do przyszłego tygodnia. Ale już jeżeli chodzi o wydekorowanie tego, to wątpię, żeby mi się udało. Bo no naprawdę masa pracy przy tym jest. Tutaj jeszcze na dole, słuchajcie, było tyle luzu, że o tutaj wszystko, co jest koblowane, to to były korytarze tej opuszczonej kopalni. Więc to było dość szybkie do zrobienia. Tak, i jeszcze jak... Znaczy jeszcze. O tego tutaj nie będzie. Nie będzie tego stone'a w ogóle. Będą to takie otwarte bardziej schody. Zaraz to sobie dzięki temu, że to zbiję, dostanę się tam, tam, tam. Tylko czekajcie, zaraz wam powiem, odkąd to ma być. Odtąd będą otwarte schody. I tutaj już od razu będzie widać całą przestrzeń, całą świątynię. Myślę, że to fajny pomysł i zastanawiam się właśnie, czy... Bo na lewej ścianie, jak wchodzimy, jak będzie ta duża ściana... Dobra, mam jeszcze kilof. W, strasznie szybko niszczą się te żelazne kilofy. Przyzwyczaiłem się tutaj kopać diamentowymi. Nie mam teraz diamentów i strasznie opornie to idzie. No ale idzie w każdym razie. A propos y, ku czci kogo ma być ta świątynia. Myślałam, żeby zrobić ku czci N P C-ów, zwłaszcza że oni tutaj mają bliską wioskę, a też wioskę chcę na tyle rozprzestrzenić, żeby była i tutaj, nie? Tak więc y, zastanawiam się właśnie nad tym. Ewentualnie myślałam o creeperach, bo właśnie jak tutaj zaczęłam kopać na górze, to non stop jakiś creeper za mną wybuchał. O, i gacuś lata. I właśnie tutaj będzie takie zejście. W, w kątach chcę, żeby były takie kolumny zdobione. Może też i zrobię takie, takie małe piramidki, co są, co były tam, w tym escape'ie. A tutaj właśnie na ścianie chciałam, to znaczy nie na suficie, tam będzie ściana. Tam chciałam właśnie, słuchajcie, o tam, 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 zrobić właśnie albo wielką twarz N P C, albo creepera i właśnie nie mogę się zdecydować. No, widzę, że tu będzie łatwo gdzieniegdzie kopać, bo jest dużo, właśnie dużo wolnych przestrzeni, jest tak jak ten kanion. To też szybko się tutaj przekopie. No najwięcej sprawy będzie z piachem. Ale powiem wam, że bardzo miło mi się tutaj kopie. W tle mi leci jakieś kryminalne zagadki Miami czy Las Vegas, jakie, jakieś morderstwa sobie słucham, o, czy coś i jest tak miło. Zaraz tu jest, tak, to zrobimy pyk, pyk.
Nie. A w sumie? Przez przypadek... Nie, nie postawimy tak, bo... O tu nie będzie przeszkadzało. Ale ładnie wygląda. Jakby schody były szersze, to byłoby spoko. Tam właśnie w tym escape'ie schody były na y, pięć. Moje są na trzy, no ale... Ale niestety nie, nie miałam większej opcji ze względu tutaj na to wejście w tym tunelu, nie? O, a teraz słuchajcie, skorzystajmy sobie, że jest noc. Pójdziemy, podjaramy te wszystkie drzewa, które chciałam się pozbyć. Bo ja wiem, że ja mogłabym je wykop- y, ściąć i bym miała drewno, ale z drugiej strony, słuchajcie, ja mam pół skrzynki drewna zdobytego chociażby z opuszczonej kopalni, bo postanowiłam, że trzeba je stamtąd też wytygować, nie? O, bo może się przydać, więc ja mam naprawdę takie pokłady drewna, że to z miłą chęcią sobie spalimy. O, jarać się. A w dodatku będzie widno w nocy. Mam nadzieję, że mi się zapalniczka za szybko nie skończy. Może tak od dołu lepiej te drzewka fajczyć. Nie wiem, nigdy w sumie lasu żadnego nie podpalałam. Jakbym podpalała, to bym może i doświadczenie w tym jakieś większe miała. Nie wiem, pobawimy się na razie tak. I nie mnie! Mnie nie wolno. Madzie się nie pali. No, mówiłam. Żeby to się ładnie sfajczyło. Boże, ja dopiero połowę lasu podjarałam. Ja to też zawsze muszę zrobić wszystko wielkie. Bo małe to brzydkie, prawda? Oj, czytałam wasze komentarze. Cieszy mnie bardzo, że spodobał wam się ten motyw z gadającymi Maćkami. W ogóle ostatnio z Erykiem rozmawiałam, to mówił, że dość duża ilość youtuberów się zgodziła, żeby użyczyć swoich głosów do tego, więc wkrótce zapewne będą nowe paczki wychodziły. Co mnie w sumie bardzo cieszy, bo to dość fajnie urozmaica grę. Jeszcze ktoś... Nie! Jeszcze ktoś mi podsyłał y, motyw na zmienianie N P C-ów w Stevie albo w jakichś innych użytkowników tam y, też taki motyw, ale tak jak mówię, <laughs> nie mam chwilowo kiedy to ogarnąć, chociażby z tytułu przenosin tego komputera nowego. Tak, jeżeli was specyfikacja jego interesuje, zapraszam na mój kanał, zapraszam na Facebooka, tam wszystko sobie znajdziecie. Dobra, jarać, jarać. Jezu, jak ja się dzisiaj rozgadałam, dosłownie aż mnie język boli. O, jeszcze tu się dziewka. Tak tylko mi się ta zapalniczka kończy. Tu. Tu jeszcze się nic nie fajczy. Jak się ładnie pali. O, tu bym wpadła przez przypadek. Tu. Owca, ty uciekaj, bo już miała ognistą wełnę. Dobra, nie mamy już tego, ale patrzcie, jak jasno się zrobiło. No, ale przynajmniej działa tak, jak chciałam. Przynajmniej teraz będę mogła y, szybko latać do domu, bo też y, nie zostawiam tego. Nie zostawiam kobla tam w świątyni, że potem raz a dobrze to przenieść, tylko po prostu y, za każdym razem noszę go do domu. W dodatku kilofy mi się szybko kończą, więc akuratnio Dobrze to działa. Dobra, tu już nie ma co się palić. Ja, owieczka mi się szwajcyła. Jak mi przykro. O, ale sadzonki to jakieś są. O, słuchajcie, podejdziemy sobie jeszcze tutaj. Ktoś mi podsunął pomysł, żebym może spróbowała stogi siana kłaść na łące, to konie się pojawią. W ogóle podajecie mi te koordynaty, których ja i tak nie będę już sprawdzała, o czym mówiłam. I mówicie, że u was jest pełno koni. Dlaczego u mnie koni nie ma? Krowy mi się za konie przybrały, czy co? W ogóle pełno mi się tu krów spełni, na, z czego skorzystamy, bo potrzebujemy tabliczek i potrzebujemy jeszcze tych e, książeczek. Dużo rzeczy właśnie potrzebujemy. O, i przy okazji się naekspimy. W ogóle ostatnio ocelota widziałam i nie mogę się zebrać, żeby zrobić sobie wędkę i pójść na ryby. Dlaczego ty zdechłaś od razu? Ja ciebie chciałam dwa razy pacnąć. No właśnie, o, jest kilka tych stogów tego siana i nie ma. No nie uciekaj. No i nie ma tych koni, nie wiem od czego to zależy. No, trudno, za to będę miała koty. Bo wybierzemy się do dżungli. Ale to już innym razem. Dzisiaj właśnie głównie chciałam wam tą świątynię pokazać. Jak ona y, będzie wyglądała. A tak myślę, że w przyszłym odcinku może już będziemy ją wykańczać nawet. Znaczy wykańczać, próbować wykończyć. Aha, i teraz takie niedoróbki mi zostaną. No nic, lepsze to niż całe drzewo ścinać. To zostanie, bo się nie zapali, no. Nie dosięgnę. Dobra. Dobra, to cóż, to może będzie już wszystko w tym odcinku. Wiem, że krótki dzisiaj odcinek, ale nie bardzo miałam co jeszcze tutaj zrobić, pokazać. Nie chcę ich szukać ocelotów, bo znając moje szczęście, to i tak ich nie znajdziemy na nagraniu. A za to wam pokazałam wstępnie świątynię, co tam się robi. No teraz ja nader dużo czasu właśnie w Minecrafcie spędzam na kopaniu tam. No właśnie nie wiem, czy chwilowo tego nie przerwę, żeby chociażby wybrać się po diamenty, bo jednak troszkę uciążliwe jest kopanie tylko żelaznym kilofem, jednak diamentowy kilof to było coś. <laughs> Zwłaszcza jeszcze jak był ulepszony na wydajność i niezniszczalność, to to już całkiem była bajka. Chwila i połowa skopana, a tak to dość długo to mi zajmuje czasu. Ale to nic, wiem, że będzie warto, bo powinno to być fajne. Fajnie powinno wyjść, wyglądać. Następnym razem będziemy to wysadzać T N T. Przynajmniej nic nie zostanie.
Już chyba nawet ranek nastaje, tak. Właśnie spojrzałam na zegarek, będzie ranek. No, a ta owieczka ocalała. Tej powiedziałam, żeby uważała, to uważała. Tam to zdechła. No cóż, bywa. Dobra, to żeby nie przedłużać bez sensu, dzięki Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli macie jakieś sugestie propos tej świątyni, czyją tam głowę wsadzić, ale kogoś z Minecrafta, nie youtuberów od razu yy, zaznaczam, to piszcie, sugerujcie, ja z chęcią poczytam. I cóż, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć!